Cześć kochani, witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj zapraszam Was na haul zakupowy oraz mierzymy z Zary. Tradycyjnie na początku pokażę Wam te wszystkie zakupy, a w drugiej części filmu sobie je zmierzymy i ocenimy, co zostawić, co odesłać. Jeżeli nie oglądacie, to wiecie, że ja bardzo lubię zakupy online z Zary, dlatego że one przychodzą w bardzo dobrym stanie, prosto z magazynu. Pierwszy raz mi się zdarzyło, żeby takie zamówienie mi przyszło w takiej zwykłej torbie. Co prawda przyszło mi w dwóch częściach. W tej torbie przyszło mi przed weekendem majowym, a druga część w tradycyjnym kartonie przyszła mi po weekendzie majowym. Ja wiem, że teraz już są otwarte galerie handlowe chyba od poniedziałku. Ja szczerze mówiąc nie mam zamiaru się w ogóle tam wybrać, stąd moje zamówienie online. Zawsze zwracałam stacjonarnie te wszystkie rzeczy, które mi nie pasowały. Teraz jak czytam na stronie, można spokojnie zamówić kuriera i on nam przyjeżdża, odbiera i dostajemy zwrot pieniędzy. To nie będzie taki typowo letni haul, ponieważ znajdą się tam elementy garderoby na jakieś cieplejsze dni. Zależało mi na tym, żeby znaleźć jakiś fajny garnitur, garsonkę i te rzeczy dzisiaj Wam pokażę. Pierwszy mój zakup to żakiet, tak jak Wam wspominałam. Przepiękny czarny żakiet pokroju smokingowym. Dobrze skrojony. Ja lubię marynarki z Zary i te marynarki z Zary mam w różnych kolorach i rozpinane, i takie, których nie można zapiąć. Muszę powiedzieć, że ta jakość nie jest zła. Ma poduszki, jest taliowana ta marynareczka. Tutaj takie wstawki z aksamitu satynowe. Bardzo ładnie to wygląda i rzeczywiście wydaje mi się, że będzie dobrze leżało. Nie jest to, co prawda, taki typowo tradycyjny garnitur oraz lampasy na spodniach, to zaraz Wam pokażę, ale jeszcze chciałam, żebyście zwrócili uwagę na to całe wykonanie, bo na stronie, a na filmie to różnie. Jest dość zobowiązujący, mam wrażenie, przez te wszystkie dodatki. Ja nie zwróciłam uwagi na te guziki. Myślałam, że one będą tradycyjne, ale zobaczymy. Zawieśmy to na wieszaku. Podoba mi się, jak to jest skrojone. I rzeczywiście jest to nieużywane, niemierzone przez nikogo, więc fajnie. Do tego są spodnie. Te spodnie nie są do kompletu, bo prawdopodobnie druga część jest w kartonie. Natomiast wzięłam sobie jeszcze takie proste, zwykłe spodnie, które były w tej sekcji specjalne ceny. Zara ma w każdym dziale takie sekcje. Dziecięcy, męski, damski. I rzeczywiście te ceny są całkiem przyjemne, muszę powiedzieć. Te spodnie kosztowały mnie 49 zł, jeżeli dobrze pamiętam. Są proste, z kieszeniami, mają delikatny wzór, ale w sumie starałam się nie wybrzydzać, że tak powiem. Zobaczymy, jak będą leżeć, ale myślę, że te spodnie 34, a właśnie, bo nie powiedziałam Wam rozmiaru, to jest 34 XSK, te spodnie to jest też XSK, 34.
Nie wiem, czy nie będą dla mnie trochę za długie, a mi zależało na tej długości 7/8, bo tak najlepiej do mnie pasuje i w takiej się najlepiej czuję. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało i zobaczymy, czy one nie będą też w pewnych miejscach dla mnie za wąskie, żeby ten kant nie zginął. No nie wiem, za taką cenę wydaje mi się, że nie jest źle. Tutaj jeszcze w tej torbie miałam buty, bo zamówiłam też dla moich dziewczynek baleriny, które również były na sekcji specjalne ceny już na dziale dziecięcym. Brokatowe. One kosztowały chyba normalnie 79, a ja je kupiłam za 39,99 albo 39 zł, jakoś tak. Mają gumeczkę, są brokatowe i oczywiście przez moje córeczki będą na pewno wykorzystane do ostatniego cekina, <laughs> to się mówi. No zobaczymy. Będą musiały to przymierzyć, ale generalnie te rozmiary się pokrywają, bo mają takie trampki, które mają notabene brokatową podeszwę. To też Wam pokazywałam w gwiazdki, noszą je cały czas. Nawet moja córeczka się nauczyła wiązać buty, bo się tak jej bardzo podobały. Te sznurowane trampki myślę, że są ok. Zresztą dzieci tak szybko rosną, że staram się tak bardzo na tym nie skupiać. Kolejna rzecz to znowu żakiet, który sobie wzięłam, też na tej sekcji specjalne ceny. Ma piękny kolor, zastanawiałam się tylko nad krojem. On kosztował właśnie też chyba marynarka 60 zł, a spodnie 49 zł. Normalnie ta marynarka kosztuje 139 i na tej sekcji specjalne ceny te rzeczy się zmieniają. Dokładają więcej rozmiarów albo znikają, przechodzą do tego działu normalnego. Znowu w specjalnych cenach mamy coś tam, na co się czailiśmy, więc warto jest dodać często sobie do koszyka i poczekać. Ja tak robię, dodaję do koszyka i wracam, jeżeli coś mi się bardzo, bardzo podoba i jest w takiej wyższej cenie, bo w Zarze te ceny są różne, czasami są wyższe, czasami są niższe, czasami są adekwatne, czasami zupełnie nie. W tym koszyku one mi tam wiszą, czekają i jak jest jakaś okazja, to staram się z tego skorzystać. Marynarka jest niby prosta, ale dość nietypowa, bo nie ma klap. Ja takiej marynarki w ogóle w swojej szafie nie posiadam. Spodobał mi się na stronie kolor, jest delikatnie pognieciona, ale nie jest taka zła. Guzik prosty, tutaj w środku też. Powieszę to na wieszaku, wtedy łatwiej będę mogła Wam to wszystko zaprezentować. Poduszki. Ona może już nie jest aż tak bardzo dopasowana i taliowana jak ta czarna, chociaż nie wiem, zobaczymy. Zobaczymy, jak przymierzymy. Ale kolor mi się podoba. Mam wrażenie, że te białe żakiety nie do końca do mnie pasują. Ja szukam białego, całego żakietu, jakiegoś takiego kostiumu, ale jak przymierzam, to wyglądam tym trochę dziwnie, dlatego zdecydowałam się na ten kolor. No i przede wszystkim te specjalne ceny mnie trochę Przeciągnęły i poczekajcie, żebyśmy mieli tutaj jakąś taką jednolitość w miarę możliwości. Pokażę Wam po kolei. To są spodnie do tego czarnego kostiumu. To jest takie słowo starodawne. Do tego żakietu. Są z lampasami. Dobrze są całkiem wykonane, muszę powiedzieć. Bardzo nawet dobrze. Mają kieszenie. Stan pół wysoki, średni stan, czyli w pasie mamy wstawkę tego materiału, mamy lampasy, tak jak mówię, więc on jest czarny, klasyczny, z elementami jakiegoś tam pazura elegancki, przez to może bardziej zobowiązujący, ale ja mam wrażenie, że można to fajnie jakoś wystylizować. To zależy też, jak pewne rzeczy nosimy. Wiadomo, długość jest, zobaczymy, przymierzymy, ale idealna w sumie dla mnie, rozmiar również XS. No i się okaże. Stawiam to na razie na wieszak. I do tej marynarki beżowej mamy beżowe spodnie, dokładnie taki sam kolor, to jest komplet i też w tej sekcji specjalne ceny, czyli tak jak mówię, muszę to jeszcze sprawdzić na stronie, w swoim rachunku na mailu, ale wydaje mi się, że one kosztowały 49 zł, te spodnie, a marynarka kosztowała 69 albo 59, jakoś tak. Wiem, że była jedna marynarka za 49, ale niestety nie było już rozmiaru, były tylko elki, taka w kratkę granatowo-biała, która mi się spodobała. No nic, zobaczymy. Kostium jak kostium, można te rzeczy nosić osobno. Te spodnie i na lato, i na jesień, bym powiedziała, fajnie będą wyglądały, jak również na wiosnę. Na zimę raczej nie. No ale nic, wczoraj założyłam na przykład białe spodnie i po 10 minutach się zabrudziłam, a czasami się zdarza tak, że mam białe spodnie i noszę je 12 godzin i ani kropki tam nie widać. Krój jest ok, a wykonanie, bo jeszcze Wam nie pokazałam z boku, jest w porządku, kieszenie, tak jak mówię. Nie wiem, może będę wyglądała w tym za poważnie, trzeba to przymierzyć i się przekonamy. Jednak ta cena, tutaj jeszcze na dole te spodnie mają delikatne wycięcia, mnie przekonała, tak jak mówię, w tej sekcji Special Prices. I w tej sekcji Special Prices, specjalne ceny, była taka piękna, na początku mi się wydawało, że to jest sukienka, a to jest kombinezon. Bo ja się w ogóle czaiłam na coś takiego od dawna. Pamiętam, że jak byłam w tamtym roku w Zarze, czy to było w wakacje, jakoś tak, to była piękna sukienka. Może ten kolor był trochę inny, bo bardziej pudrowy róż i to też właśnie tak jak mówię, nie był kombinezon, tylko sukienka i ona kosztowała 139. Tak sobie myślę, Czy nawet więcej kosztowało, już nie pamiętam dokładnie. I sobie pomyślałam, że poczekam, może będą promocje i jak były przeceny, to okazało się, że już nie było mojego rozmiaru i tak dalej, i tak dalej. Patrzę na te specjalne ceny, a tam takie cudo XS znowu, to normalnie, tak jak mówię, kosztowało 139 zł, a ja to kupiłam na tej specjalnej sekcji za 69, jeżeli dobrze pamiętam. Muszę zerknąć. Ma ściągacze na rękawach. Pod spodem ma tutaj taką wstawkę, podszewkę. Pantalony, <laughs> krótkie takie spodnie, więc nie prześwituje. Tutaj na górze nie ma co prawda podszewki, ale przez to, że ma falbanki, można, nie wiem, założyć jakiś taki zabudowany albo sportowy nawet stanik i to wygląda już zupełnie inaczej, tak bardzo nie prześwituje i nie razi. Wygląda bardzo, bardzo dziewczęco. Można to nosić do balerin i do obcasów i do trampek i do jeansowej kurtki. Ja lubię takie rzeczy właśnie do wszystkiego. Ściągacze na rękawach, te różne tutaj historie falbankowe i oczywiście to, że jest to kombinezon bezpieczniejszy dla mnie, bo jak muszę gdzieś tam latać za dziećmi, schylać się, to myślę, że taka opcja jest dla mnie idealna. Przymierzymy i mam nadzieję, że to będzie pasowało, bo chcę to zostawić. Wzięłam drugie takie same baleriny, tylko większe, no bo oczywiście ja wiecie, że podchodzę bardzo sprawiedliwie do zakupów moich dzieci i nie chcę, żeby któraś się czuła gorsza. Jak widzicie, są totalnie prosto z magazynu. Zanim Wam pokażę ten piękny żakiet chanelowski, który mi się mega spodobał i zastanawiam się, jak będzie na mnie leżał. Na niego się czaiłam długo i się zastanawiałam i miałam to w koszyku już, nie wiem, 587 lat. W końcu stwierdziłam, dobra, przecież zawsze można zwrócić. W tej sekcji specjalnej ceny znalazłam klapki, które normalnie kosztują 99,99, a ja je kupiłam za 49 albo 39 zł. Te klapki były, było ich dość sporo. Na początku, jak je dodałam do koszyka, to po dwóch dniach mi zniknął rozmiar, bo ja mam 37, ale noszę z Zary 36. I tak naprawdę od zawsze kupuję w Zarze 36, mimo że noszę 37, to też zależy od firmy, ja mam taką może dziwną stopę. One mi się spodobały, bo są bardzo proste, mają zakryte palce, były też jasne. Beżowe, takie beżowo złamana biel. Na stronie wydawało mi się, że są beżowe oraz czarne. Na tej sekcji specjalne ceny było naprawdę dużo różnych rzeczy do chodzenia po domu, jakieś dresy, jakieś swetry, bluzki, buty, żakiety, tak jak mówię, spodnie i były beżowe spodnie i jeansowe i shorty, także warto jest tam zajrzeć, czy dla Was, czy dla dzieci, czy dla Waszych mężczyzn. Klapki wyglądają całkiem dobrze wykonane, są fajne, bardzo mi się podoba ten design, tylko jedyna rzecz, której się obawiam, to taka, że te klapki mogą tutaj być trochę za płytkie i będzie mi w nich latała noga, bo szczerze wątpię, żeby to była skóra. Nie, to nie jest skóra, więc to jest moja jedyna obawa. Można sobie wsadzić wkładkę Ale nie wiem, czy takie rzeczy chcę mieć w swojej szafie po prostu. Nie wiem, czemu mi się wydawało, że tutaj jest skóra. Wzięłam sobie jeszcze dżinsy na próbę, dlatego że te dżinsy mi się spodobały ze względu na krój. Ja mam bardzo dużo rurek i bardzo dużo spodni z Zary jeansowych. Bardzo lubię jeansy z Zary. Uważam, że mają dobre ceny. Na promocjach na przykład mam parę takich jeansów u siebie, które kupiłam na przykład za 39 zł. Raz mi się zdarzyło za 29 kupić na takiej ostatecznej przecenie. Także można, naprawdę można. To jest 34 i takie jeansy z Zary noszę. 34, średni stan i ja mam, tak jak mówię, dużo rurek, a te spodnie mają delikatnie rozszerzaną nogawkę, takie są dzwonowate i krótsze, właśnie ta długość 7/8, którą ja bardzo lubię i uważam, że w takiej długości wyglądam najlepiej. I na przykład, jak sobie możecie wyobrazić, chociaż ja to wszystko przymierzę i zaraz zobaczymy, te dżinsy do tych pięknych klapek i marynarka czarna. Myślę, że wygląda to świetnie. No ale się przekonamy. 34, wykonanie jest no, normalne, były różne kolory, były białe, szare, czarne oraz jasne jeansowe, ciemne jeansowe i chyba jeszcze takie pomiędzy, nie wiem jak to się dokładnie nazywa, stone jeans chyba tam na tej stronie Zary. No zobaczymy. Jak nie, to je zwrócę i tyle. Ostatni mój zakup to jest rzecz, na którą się czaiłam i bardzo chciałam zawsze coś takiego mieć. Pamiętam, że jak były przeceny, już niejednokrotnie w Zarze, to czaiłam się zawsze na te wszystkie żakiety tweedowe, czarne, białe, w jakichś innych kolorach i ich najczęściej nie było, a jak już znalazłam stacjonarnie, no bo online najszybciej te rzeczy się wyprzedają, to one były a to jakieś zaciągnięte, a to jakieś takie jak z gardła wyjęte na tych półkach, bo ktoś się pewnie kupił, zwrócił i tak dalej, i tak dalej. Coś tam zawsze było nie tak. I stwierdziłam, że spróbuję, wezmę ze strony, prosto z magazynu. Ja mam z tymi żakietami taki jeden problem, że zawsze się boję, że będę w nich wyglądała jak stara baba. Jak taka dzidzia piernik, <laughs> o, może tak. Dlatego, jak zobaczyłam ten krój, taka, można powiedzieć, tweedowa bomberka, to stwierdziłam, że to może naprawdę fajnie wygląda. Świeżo, młodzieżowo, klasycznie, z delikatnym takim pazurem i tak jak na to teraz patrzę, bo sobie tak myślę, to nie było najtańsze i tak sobie myślę, a może to zwrócę, ale to jest takie piękne i w ogóle te kolory, te guziki. Wydaje mi się, że to nie wygląda tandetnie zupełnie tak tanio, tylko bardzo spoko. I na przykład do tych jeansów tak samo. Jeansy, taka bomberka i te klapki. No.
Cóż poradzić. Nawet wysyłałam tego linka do mojej przyjaciółki, do Magdy i mówię, co myślisz? Ona mówi, wiesz, super, jest piękne. Guziki, jest dobrze wykonany, jest nie zaciągnięte, no martwię się, że może się zaciągnąć, ale ten krój bomberki bardzo mi się podoba i wydaje mi się, że właśnie przez to nie będzie nikogo postarzał. Można to oczywiście nosić do jeansów jako komplet, bo ja sobie wzięłam do tego jeszcze spódnicę. Krótką, bo krótką, ale przez to, że ja jestem niska, to często noszę krótkie spódnice. Na przykład, nie wiem, jakiś gruby sweter i krótką spódnicę, kozaki. Wtedy wydaje się, że jestem wyższa, więc akurat na mnie to działa. Ta spódnica ma kieszenie, jest do kompletu, do tego naszego pięknego żakietu nowoczesnego. To jest taki, można powiedzieć, krój pudełkowy, jak widziałam na stronie. No i znowu można te rzeczy nosić osobno, to mi się też podoba, bo do jakiegoś golfu, kozaków, rajstop, taka spódnica sama w sobie też jest piękna. Rzeczywiście to wygląda, jakby było prosto z magazynu. Ona nie ma żadnej podszewki, no i lepiej, bo ja nie lubię, jak takie grubsze spódnice mają jakieś takie podszewki czy haleczki, bo to się zawsze jakoś podciąga, jest niewygodne. Jest krótka, ale myślałam, że będzie trochę krótsza. To jest rozmiar 34 XSK. Można tutaj jakiś pasek sobie zapodać, bo są szlufki. No, wykonane to jest świetnie i ten kolor jest piękny, naprawdę piękny. Wydaje mi się, że to może być hit tych moich zakupów, ale się przekonamy. Może się okazać, że będę wyglądała w tym naprawdę tragicznie. Także dość gadania, mierzymy i oceniamy. Przymierzyłam ten kombinezon różowy, który wygląda bardzo ładnie. Nie mogę się przyczepić. Jedyne co, to ma takie guziczki na pętelkę i to mnie będzie delikatnie wkurzać, ale jest ok, ten dekolt nie jest taki zły, można to nawet rozplątać, co lubię. Jakaś torebeczka do tego jasna. I już wygląda to świetnie, do trampek i nie tylko. Moim zdaniem prezentuje się bardzo przyjemnie. Kolor nawet na różne pory roku, nie tylko na lato, bo biały kombinezon taki na pewno nie pasowałby <laughs> zupełnie na zimę, na przykład do czarnych rajstop, a to myślę, że fajnie wygląda. Szkoda, że nie było czarnego koloru, bo bym na pewno wzięła, a może jeszcze znajdę, bo takiego szukam, jeżeli gdzieś widzieliście, to dajcie znać, takiego kombinezonu bez rękawów. Raczej na grubszych ramionczkach, ale to już nie będę wybrzydzać. No, wydaje mi się, że jest całkiem przyjemnie. Kolor, tak jak mówię, do czarnej torebki, do beżowej, do każdego rodzaju butów. Tutaj muszę powiedzieć, że też to wygląda całkiem przyjemnie i delikatnie, dziewczęco. Naprawdę Bardzo dobre ubranie i tego raczej nie będę zwracała. Można też sobie jakiś pasek tutaj dodać i fajnie to wystylizować. Potem założyłam taką koszulkę, którą również widzieliście już nieraz na ramionczka. I mam tutaj problem, czy ja w tym nie wyglądam trochę dziwnie. Spodnie mają dobrą długość. Ciężko tutaj mnie może w całości zobaczyć, ale niestety to jest jedyne miejsce, w którym mogę nagrywać, bo tak jak Wam wspominałam, mam bardzo, bardzo teraz dużo różnych prac i projektów w domu. I przez ostatnie parę dni w ogóle zupełnie nie mogłam dla Was nagrywać, bo nie było jak fizycznie, także nawet w tym tygodniu nie dodałam 4 filmów, tylko 3, bo nie miałam fizycznie takiej możliwości, bo nie dało się po prostu nic zrobić, byście mnie zupełnie nie słyszeli. Wybaczcie mi, że w tym tygodniu pojawiły się tylko 3. Obiecuję, że to nadrobię, bo te nasze prace już się powoli kończą, także będzie dużo możliwości do nagrywania. W każdym razie, wracając do tego żakietu. Bardzo mi się podoba. Podoba mi się, jak jest skrojony, jak wygląda, jak się w nim czuję, bo czuję się w nim dobrze. On w sensie nie odstaje, jest dopasowany i nie mam tutaj żadnych zastrzeżeń. Wiecie co, może założę teraz szpilki i zobaczycie mnie trochę lepiej, będę wyższa. Zastanawiam się, czy przez te lampasy i przez te dodatki nie jest może za poważny, zbyt elegancki, czy rzeczywiście do wszystkiego. Myślę, że to wygląda ok. Może zbyt zobowiązujący jest ten żakiet, żeby nosić go tak, powiedzmy, nie wiem, na co dzień, jakieś spotkanie biznesowe. Powiedziałabym, że to musiała być jakaś grubsza impreza, chociaż sama nie wiem, bo ja lubię wyglądać trochę inaczej niż inni i myślę, że w takim zwykłym czarnym żakiecie, prostym, czułabym się zbyt normalnie. No nie wiem sama. Ale jest dopasowany, rozmiar jest ok. Może ta inna bluzka do tego byłaby lepsza, może bez tej koronki. Nie odważyłabym się na pewno wyjść bez bluzki w samym staniku, to nie jest mój styl. Ewentualnie jakiś taki top, że trochę byłoby tutaj widać ciała, bez ramionczek. Dajcie znać, co myślicie, ale generalnie bardzo mi się podoba. Czekam na Wasze komentarze. Przymierzyłam ten jasny żakiet. Oczywiście to, co mam pod spodem, zupełnie nie pasuje, bo to jest taka sportowa koszulko, stanik. Natomiast jak widzicie, on naprawdę bardzo dobrze wygląda. To znaczy, ja się bałam, że będzie zbyt biurowy, ale kolor jest ładny. Ta marynarka leży całkiem ok, bo jeszcze takiego kroju, tak jak wspominałam, w swojej szafie nie miałam i to jest mój pierwszy raz.
Co prawda można tutaj mieć problem z doborem bluzki, chociaż są takie na cienkich ramionczkach z elastycznego materiału topy, które by pasowały. Biały by pasował, czy nawet jakiś kontrastowy. Te spodnie też są ok. Jedyny mój problem jest taki, że delikatnie tutaj ginie ten kant. Jeżeli wzięłabym sobie rozmiar większy, bo to jest 34, to one byłyby za duże, a tak to są idealne wręcz, tylko że, tak jak mówię, tutaj ten kant z tyłu też całkiem ok, moim zdaniem ma kieszenie, tak jak mówię, więc nie mogę się przyczepić. I jeszcze cena, bo cena, tak jak Wam wspominałam, delikatnie ponad stówę, za spodnie 49 albo 39, już dokładnie nie pamiętam, i marynarka 60. Nawet taki żakiet na komunię można założyć do pracy, można założyć samą marynarkę do jeansów, tych jeansów, nie tylko tych, każdych innych. Fajnie by wyglądało. Zobaczcie. Kolor, lubię połączenie tego koloru jeansu z beżem, z jasnymi. Także nie mogę się tutaj przyczepić. Długość też jest ok. Założę te szpilki. Wtedy będziecie mnie lepiej widzieć. Albo jedną szpilkę. Aha, nie ta noga. Jedną szpilkę. I tutaj wygląda całkiem fajnie. Długość spodni jest dobra, bo ja nie lubię, kiedy one są złej długości. To znaczy lubię, kiedy są albo troszeczkę za długie te spodnie, albo właśnie za krótkie. Te są w porządku. Może teraz przymierzę jeszcze te klapki, żeby Wam pokazać, jak to będzie wyglądało.
Dokładnie to, czego się obawiałam, że one są zwyczajnie po prostu za płytkie. Musiałabym bardzo mocno tam bić nogę, a chyba nie chcę mieć takich rzeczy już w szafie, wyrosłam, żeby mieć. Bo podobają mi się, ale niestety mimo fajnej ceny nie będą mi służyły tak, jakbym chciała. Także one wydaje mi się, że są raczej do zwrotu.
Przymierzyłam to wdzianko à la Chanel, tweedowe. Generalnie jak patrzę na siebie z bliska w podglądzie, to wydaje mi się, że wyglądam jak dzidzia piernik. <laughs> Jak patrzę z daleka, to może trochę jest lepiej. Wydaje mi się, że mimo wszystko jednak chyba razem to połączone nie do końca zdaje egzamin, ale bardzo mi się to podoba, naprawdę bardzo. Coś mi się tu zawinęło.
Guziki są tak naprawdę ukryte, bo szukam tutaj dziurki, ale nie. To jest taka jakby dodatkowa lamówka i te guziki są ukryte, więc może to i lepiej. Wydaje mi się, że to leży ok. Do jeansów z wysokim stanem myślę, że zda egzamin bez problemu. Natomiast razem, jakbym to tak miała nosić, to mam obiekcję, chociaż muszę powiedzieć, że podobają mi się te kolory i ten krój, bo jest młodzieżowy, nie jest poważny i nadaje trochę inny ton temu żakietowi tweedowemu. Jedyne, co ratuje ten żakiet, to to, że rzeczywiście ma piękne kolory, no i ten krój jest niestandardowy, bo bomberkowy, taki pudełkowy. Zastanawiam się, czy ja będę w tym chodzić, czy ja nie będę się tak bardzo krępować w tym chodzić, bo mieć coś w szafie to jest jedno, o czym zawsze marzyliśmy, bo ja zawsze chciałam mieć taki tweedowy żakiet, ale no czasami po prostu coś do nas nie pasuje zwyczajnie i trzeba się z tym pogodzić. Ja uważam, że on wygląda, tak jak mówię, bardzo dobrze osobno. Nie wiem, czy razem. To nie jest takie najgorsze, ale nie jest też hitem, tak jak myślałam na początku, że to będzie hitem tego mojego haulu, tych zakupów, to okazuje się, że nie do końca. Jakbym to założyła do jeansów, to byłby zupełnie inny vibe do spódnicy. Nie wiem, jak oceniacie. W sumie to czekam na Wasze opinie, bo ja sama nie wiem, jak to wygląda według Was. Do jeansów już jest lepiej, bardziej młodzieżowo, świeżo i codziennie, klasycznie, z ewentualnie jakimś tam małym pazurem. Można do tego jakąś torebkę dobrać. Ja mam przy sobie w tym momencie taką jasną. No, pasowałaby jakaś z łańcuchem. To nie do końca. Do takich spodni to zupełnie tego nie widzę. Do tych jasnych na przykład inny materiał to musi być albo jeans, albo coś czarnego, albo jakaś sukienka i na tą sukienkę można by zarzucić tą bomberkę do jakiejś spódnicy ołówkowej gładkiej. Jestem w ogóle przekonana, że gdybym zobaczyła taką dziewczynę na ulicy w takim wdzianku, to byłabym zachwycona, bo są takie dziewczyny, do których świetnie pasuje taki styl i świetnie to noszą. Pamiętam, jak widziałam jedną panią na ulicy w tamtym roku chyba. Ona miała, powiedziałabym, że tak z 50 lat, może nie całe 50 lat, a może trochę powyżej 50 lat.
I pomyślałam sobie, Jezu, jak ja bym chciała tak wyglądać jak ta kobieta. Wyglądała po prostu obłędnie. Miała czarną marynarkę, taką chanelowską, jakąś torebkę, dżinsy i trampki, czyli niby nic. Włosy miała takie jak lubię, czyli nie do końca ułożone, takie frywolne. Nie miała takiego jakiegoś hełmu, czy takiej super idealnej fryzury, bo też mi się takie super idealne fryzury nie podobają. I wyglądała bosko, no po prostu bosko. Widać było na jej twarzy, że nie jest dwudziestolatką, ale po prostu tak świetnie nosiła te ubrania i tak cudownie się zachowała. Widać było, że świetnie czuje się w swoim ciele i była naturalna, bez żadnych jakichś takich wypełniaczy. Bardzo mi się to podobało, jeszcze ten żakiet do tego. Stwierdziłam, że tak właśnie chciałabym wyglądać, jak będę miała 50 lat. No ale nic, bo już tutaj się rozgaduję, to chyba jest mój najdłuższy haul <laughs> w historii ever mojego kanału. Co myślicie? Jak uważacie? To jest rozmiar 34, więc mniejszego rozmiaru już nie ma. To takie powinno być. Można to rozpiąć oczywiście do jakiejś czarnej bluzki, do jakiegoś czarnego t-shirtu, do białej bluzki, topu i do jeansów. Myślę, że to będzie wyglądało naprawdę fajnie. Do trampek tak samo, przez to, że jest to taki bomberkowy look, ale może się mylę i może Wy macie inne zdanie. Kochani, to tyle na dziś. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Dajcie koniecznie znać, jak podobał Wam się haul, co zostawić, co oddać, co myślicie o tych wszystkich stylizacjach, czy lubicie Zary, czy zaglądacie na tą sekcję specjalne ceny, jakie trendy Wam się najbardziej podobają na lato, czy jesteście w posiadaniu różnych żakietów, czy raczej wolicie łączyć marynarkę z innym kolorem spodni, czy lubicie taki look w tym samym kolorze, czy zamawiacie buty z Zary, czy ten rozmiar Wam się pokrywa, czy udało Wam się w ogóle cokolwiek kiedyś kupić na promocji w jakiejś super cenie, coś co kosztowało kosmiczne pieniądze, a Wy to kupiłyście za grosze i nosicie do dziś. Bardzo Wam dziękuję za wszystkie subskrypcje, dziękuję Wam za wszystkie komentarze, trzymajcie się ciepło i do miłego zobaczenia, buziaki. Pa, pa!